Vinicius Junior do tej pory był absolutnym potworem przed bramką w porównaniu z poprzednim sezonem. Na konferencji prasowej przed meczem z Interem Mediolan Carlo Ancelotti został zapytany przez dziennikarzy, co zrobił Viniemu, że tak szybko się poprawił. Carlo odpowiedział: traktuję go jak każdego innego zawodnika, motywuję do treningów i mówię, żeby skupił się na pracy. Druga rzecz to jakość zawodnika, ma chęć i entuzjazm, odpowiedział trener. Wszyscy wiedzą, że jedyną różnicą jest jego spokój przed bramką w porównaniu do ostatnich sezonów. Mimo wszystko jest tym samym zawodnikiem. Mam nadzieję, że będzie nadal się rozwijał. Gwałtowną poprawę Viniciusa przypisuje się Carlo Ancelottiemu, ale oprócz szalejącej formy Viniego jest też coś więcej niż to, co widać na pierwszy rzut oka. Przyjrzyjmy się niektórym z kluczowych powodów, które pomogły Viniemu w jego dotychczasowych występach w tym sezonie. Zapraszam. Ancelotti wspomniał o Viniciusie jako jedynym z napastników, którzy mogliby pomóc w rozwiązaniu problemów z, ze zdobywaniem bramek, ponieważ widział potencjał Brazylijczyka przed bramką. Pewność siebie i wiara opłaciły się do tej pory. Według menadżera reprezentant Brazylii to wciąż ten sam zawodnik, który jest bardziej spokojny przed bramką. To jest klucz, dlaczego Vinicius teraz zdobywa bramki. Florentino Perez wykazał ogromną wiarę i zaufanie do Viniciusa, zwłaszcza w letnim okienku transferowym. Nie jest tajemnicą, że Real Madryt chciał podpisać kontrakt z Kylianem Mbappé, a Paris Saint-Germain chciał Brazylijczyka w zamian za Francuza, któremu Florentino przedstawił sprawę jasno: Vini nigdzie się nie rusza. Prezydent uważa Viniego za ważnego zawodnika klubu, teraz i na nadchodzące lata. Mimo że Los Blancos ma obsesję na punkcie podpisania Mbappé, nie utrudniłoby to ani nie wpłynęłoby na przyszłość Viniciusa w klubie. Jeśli Mbappé podpisze kontrakt w przyszłym sezonie, francuska gwiazda najprawdopodobniej wystartuje na lewej stronie, pozycję, którą obecnie zajmuje Eden Hazard i Vinicius, ale moim zdaniem przebicie Mbappé nie zaszkodzi Viniemu. Może grać i na prawej, będzie zamieniał się z Mbappé na lewej, Mbappé może grać przecież także w ataku. Jeśli uważnie śledzisz Viniciusa w mediach społecznościowych, widziałbyś ciężką pracę, jaką Brazylijczyk poddał się w przerwie sezonowej i przedsezonowej. Vini kontynuował treningi na wakacjach, a w okresie przedsezonowym również pracował nad dodatkowymi sesjami. Poprawiła się jego etyka pracy, co może być wynikiem dzielenia szatni z zawodnikami, którzy mogą pochwalić się tak silną mentalnością jak Karim Benzema czy były kapitan Realu Sergio Ramos. Vini przyznał, że jego poprawa jest spowodowana dużą ilością pracy na treningu podczas wywiadu z Tomasem Roncero. Cała przemiana to efekt mnóstwa pracy, wielogodzinnych treningów i walki o poprawę wykończenia akcji. dwudziestojednolatek ściśle współpracował również z Ancelottim i personelem technicznym nad ulepszeniem swojego strzału końcowego. Zebrano dane i wykorzystano je, aby pokazać, jak mniej do-, dotknięć poprawiłoby jego efektywność w ataku, a wyniki mają być wi- widoczne w dniach meczowych. Jak widać, te wyniki są bardzo dobre.
To świetny początek sezonu dla Viniciusa, ale konsekwencja jest kluczowa. Byłoby interesująco zobaczyć, czy może kontynuować swoją szaloną formę przez resztę sezonu. A jak wy myślicie? Zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrypcję. No i oczywiście zapraszam do kolejnych materiałów. Hej!